Czym jest zarządzanie najmem? Zarządzanie najmem jest to szereg czynności, które odbywają się w dużej mierze po podpisaniu umowy najmu. Kiedy właściciel mieszkania zleca agencji nieruchomości wynajem tego mieszkania, odbywa się to w ten sposób, że przygotowujemy ofertę, robiąc zdjęcia, opis i eksportując tą ofertę na portale. Następnie agent umawia się z klientami na prezentację mieszkania, weryfikuje sobie tego najemcę. Jeżeli najemcy spodoba się mieszkanie, a właściciel na niego przystanie, agent przygotowuje umowę najmu oraz protokół zdawczo-odbiorczy, nadzoruje podpisanie tych dokumentów i na tym jego praca się kończy. A w naszej firmie tak naprawdę dopiero zabawa się rozpoczyna.
Jakie nieruchomości przyjmujemy? Mieszkania, domy i lokale usługowe z uregulowanym stanem prawnym, niezadłużone oraz sprawne technicznie, bez usterek i wad i wszystkie muszą być opomiarowane.
Do obowiązków właściciela należy przekazanie gotowego mieszkania do wynajmu, zapewnienia stałego dostępu do lokalu, czyli przekazanie całego kompletu kluczy, dostarczenie dokumentów takich jak potwierdzenie własności lokalu, aktualnej wysokości opłat eksploatacyjnych, aktualnych rachunków dotyczących mediów.
Niezbędne dokumenty dotyczące lokalu, które właściciel musi przedstawić nam podczas podpisywania umowy o zarządzanie, to akt własności tej nieruchomości oraz pełnomocnictwo do reprezentowania go przed organami administracji publicznej. Obowiązkowe ubezpieczenie OC od szkód wyrządzonych podczas wynajmu, protokoły dotyczące przeglądów instalacji elektrycznej, gazowej czy wentylacyjnej, bieżącą kartę opłat oraz bieżące aktualne rachunki za media.
Umowę podpisujemy na czas nieokreślony z 3-miesięcznym okresem wypowiedzenia. Oczywiście w sytuacjach losowych możemy tę umowę wypowiedzieć za porozumieniem stron i skrócić ten okres. Wszelkie formalności dopełniamy w biurze Simple przy pysznej kawie.